Dzięki. Cześć wam, jestem Jacek, ten lepszy za chwilę przyjdzie, mam nadzieję. Nie znacie mnie, ja was też nie. <laughs> Oprócz tamtych dziewczyn, ta co sobie tam siedzą i Kasia. To nic, postaram się pokazać wam humor, humor troszkę inny niż ten, który znacie, taki bardziej chory. Jestem osobą niepełnosprawną, choruję na SM, czyli stwardnienie rozsiane według lekarzy neurologów. Według mnie, ja sobie sam rozwijam skrót, spierdolony mankament. <laughs> Taka prawda. Jak widzicie, wyglądam całkiem nieźle? Nie, gorzej. Gorzej, szału nie ma, 60 kg wagi tak naprawdę. Do tego chodzę o kuli, lasce, gryce, no nie, teraz zostawiłem sobie tam, mówię, wytrzymam. Dobra, kolejna sprawa, schody. Dla mnie tak naprawdę ja pierdolę impreza pełną parą cały czas. Wejść po schodach? Spoko, umiem. Ale po nich zejść? Ja pierdolę. Naprawdę. Tylko za asekuracją innej osoby albo windy, tak naprawdę. Ogólnie koszmar. A propos koszmaru, anegdota autentyk. Byliście na majówce gdzieś? Ja też byłem. Byłem sobie z ekipą moją, która tam siedzi w Weger. No, Węgry chyba, <laughs> tak mi się wydaje.
Nie rozumiałeś, co mówią?
Było dobrze. Było naprawdę fajna, fajna impreza tak naprawdę. Pewnego wieczoru gramy sobie w karty, znaczy grę karcianą czy jakiś inny chuj. Gra zwana Tabu, kojarzycie? I kto nie, to gra polega na tym, że się losuje kartę, tam jest 6 słów, wybiera się, opisuje się to najwyżej bez używania kolejnych 5. No i co ja wylosowałem? Moja kolej, losuję kartę, co ja mogłem kurwa wylosować? Koszmar. Długo, długo się nie zastanawiam. Ekipa, moi przyjaciele, przynajmniej do tamtego momentu. Oni wiedzą, znają mnie, moje życie. Długo się nie zastanawiam, opisuję im, moje życie takie jest. Spoko, skapną się, inteligentni ludzie w końcu. Ale nie, kurwa. Nie. Może powiedzą coś miłego, chociaż nie, zabawne, uśmiechnięte, szczere czy coś. Nie, nie, oni wiedzą kurwa lepiej.
Co słyszę od nich? Tak z automatu, w ogóle się nie zastanawiali na moje pytanie, znaczy na moją podpowiedź, moje życie takie jest, oni mówią żal, żenada, wstyd. Spoko. Przyjaciele, od 1 do 10 minus 3 na zachętę. Kolejna sprawa, bo byłem kiedyś na wakacjach w barcelońskim hostelu odpocząć, bo ja nic innego nie robię w życiu. Tak naprawdę. Spoko. 20 godzin jazdy. Tigrą, autem Tigrą, trzydrzwiowo. 4 osoby. Ani się porządnie spierdzieć, kurwa, w aucie, ani beknąć po hot dogu ze stacji benzynowej, dojeżdżamy na miejsce. Dojechaliśmy na miejsce i co widzę? Hostel. Hostel to życie, to coś innego niż hotel. Szwagier, kozak, taki większy gościu, ciężko być mniejszym ode mnie tak naprawdę. Idzie załatwić pokoje. Pokoje. Jacek przychodzi do mnie. Jacek, spoko, jest dobrze. Mam pokoje, drugie, trzecie piętro. Które wolisz? No kurwa, zgadnij, stary. Zgadnij, ja nogami już nie ruszę po podróży. Ale dobra, nie, spoko, ja cię wniosę. Ma chęci wnieść mnie na trzecie piętro, wnosi na drugie. Tam skończył, ja zostajesz tu. No mówię, spoko stary, nic się nie stało. Dzięki, dzięki, powiedziałem mu. Wchodzę do pokoju, a tam otwieram drzwi, parada atrakcji, kurwa. Naprawdę. Łóżko piętrowe. Łóżko piętrowe i w rogu hasiok. Powiedziałem śmietnik, tudzież kosz na śmieci, ale nie chciałem, żebyście pomyśleli, że jestem z Sosnowca. Ogólnie zajebiście, naprawdę. Ujebani, zmęczeni, jak nie wiem co, ja już leżę w łóżku. Co? Kobieta mojego życia wtedy jeszcze mówi do mnie: Jacek? Jacku, konie? Ty śpisz na górze, bo mnie po podróży bolą plecy. Naprawdę, miłość, miłość to jest piękne uczucie. Niektórzy nie rozumieją.
Kończąc powoli powiem wam tak. Miesiąc temu tu byłem na tym pierwszym stand-upie, Mariusz K. mówi do mnie: Jacek, masz gadane, masz 5 minut z mojego występu, nie spierdol tego. Było jak było, dzięki, <laughs> dzięki wam. Na koniec żart taki suchy, że aż pranie wokoło schnie. Powiedzcie mi proszę, jeżeli ktoś wie, znaczy jeżeli ktoś wie, to nie, jeżeli nie wiecie, to spoko. Jakiej części warzywa nie możemy zjeść? Wózka. Dzięki. Mariusz Łok za występowanie. Karolina, pomóż mi też. W toalecie nie potrzebuję, ale bardzo bym chciał.
Spierdalaj. Wielkie brawa, Jacek, a co? <laughs> Najbardziej mnie wkurwia, że oni mnie wzruszają. <laughs> Jebani. Nie, jeździłem z niepełnosprawnymi na obozy przez długi czas, naprawdę. Tam się nauczyłem, że to te gnoje się śmieją z nas, a nie my z nich. <laughs> Nauczyłem, naprawdę, naprawdę. Jeździłem, byłem na takim obozie, idę tam, głównie jeździły dziewczyny takie z pedagogiki, załatwić sobie praktyki, miałem w dupie tych niepełnosprawnych, nie wiedziały tak naprawdę, kto jest kim. A to jest dziwne, bo tam 99% jechało dziewczyn, ja się dziwiłem chłopakom, tam było tyle ruchania. A niepełnosprawne nie protestują. No, one jeszcze mają takie tablety, że hej. No, nie, ale podchodzę, idę i widzę, jak tam mojego kolegę Tomka ogarniają jakieś dwie laski. Biorą go, ubierają, karmią go, myją go, hej. Ja mówię, Jacek, co ty tu? <laughs> Mówię, Tomek, co się tutaj dzieje? On mówi, no bo one nie kumają, że ja to wszystko potrafię. <laughs>